Nagłe zniknięcie Mary Shotwell pozostaje tajemnicą, którą chciało rozwiązać wielu. Jej historia wprawiała w osłupienie najlepszych śledczych w kraju. Czy można w środku dnia w zatłoczonym centrum handlowym rozpłynąć się w powietrzu? Ta historia potwierdza, że można. Zapraszam na bardzo tajemniczą historię Mary. Mary Shotwell urodziła się czternastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Karolinie Północnej jako córka Nathana i Margaret Shotwell. Według relacji jej bliskich kobieta była otwarta, radosna i ambitna. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, mając osiemnaście lat, ukończyła Myers Park High School. Później kontynuowała naukę na kierunku sekretarskim na uczelni dla kobiet w North Carolina College, by w niedalekiej przyszłości pracować w biurze. Marzenie kobiety szybko się spełniło. Po ukończeniu szkoły Mary bardzo chciała wyprowadzić się do Nowego Jorku. Jednak jej mama uznała to za zbyt niebezpieczne. By nie denerwować rodziców, Mary na swoją przyszłą przeprowadzkę wybrała Atlantę, gdzie przeniosła się z kilkoma swoimi koleżankami do trzypiętrowego budynku niedaleko Uniwersytetu Emory. Następnie dziewczyna znalazła pracę w banku jako sekretarka. Bank, w którym Mary rozpoczęła pracę, był bardzo popularny w regionie, a nowa pracownica była sumienna i pracowita. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku dwudziestoczterolatka poznała również wówczas dwudziestoczteroletniego Roya Little. Mężczyzna był porucznikiem w armii U S A i pracował w firmie ubezpieczeniowej, także był związany z sektorem bankowym. Para poznała się na meczu futbolowym drużyn Alabama i Georgia i szybko złapali wspólny język. Młodzi umawiali się przez dziesięć miesięcy, kiedy w końcu, dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, Roy oświadczył się Mary. I już czwartego września tego samego roku narzeczeni wzięli ślub w kościele prezbiteriańskim. W podróż poślubną udali się na wycieczkę w góry. Po powrocie, już jako małżeństwo, postanowili przeprowadzić się do nowego domu numer tysiąc sześćset dziesięć w Decar w stanie Georgia. Mary nie planowała zbyt szybko porzucić swojego ciekawego życia dla bycia panią domu na pełen etat. Kobieta lubiła chodzić na zakupy, umawiać się z koleżankami na obiady na mieście i nawet przez myśl jej nie przeszło, by porzucić swoją pracę i oddać się w wir obowiązków domowych, co nie było zbyt powszechnym zachowaniem kobiet w tamtym czasie. Mary bardzo upodobała sobie robienie zakupów w Lenox Square, które było centrum handlowym dla klasy wyższej. Było to miejsce popularne, bezpieczne i tętniące życiem. Para cieszyła się swoim małżeństwem zaledwie sześć tygodni, kiedy doszło w ich życiu do strasznego zdarzenia.
Jest czwartek, czternasty dzień października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Roy, mąż Mary, wyjechał na krótki czas w celach służbowych, ale miał wrócić już następnego dnia. Szczęśliwa Mary udała się tego dnia jak zwykle rano do pracy, by później zrobić zakupy spożywcze w swoim ulubionym centrum handlowym Lenox Square w zamożnej części Atlanty. Następnie spotkała się ze swoją współpracownicą Islą na kolacji w kawiarni Piccadilly, znajdującej się w tej samej galerii. Mary była bardzo podekscytowana, ponieważ szykowała uroczystą kolację z okazji powrotu swojego męża, którą planowała zorganizować następnego wieczoru. Kobieta po długim chodzeniu po sklepach, obładowana czterema torbami zakupów i kilkoma butelkami Coca-Coli, planuje wrócić do domu. Po kolacji z przyjaciółką pożegnała się z nią ciepło, deklarując, że spotkają się następnego dnia, jak zwykle w pracy na wspólnej zmianie. Kobieta była w dobrym humorze i nic nie wskazywało, by czymkolwiek się martwiła. Obie panie rozstały się około godziny dwudziestej. Zadowolona udanymi zakupami Mary ruszyła do swojego samochodu zaparkowanego na obszernym parkingu należącym do centrum handlowego. Następnego dnia, w piątek, piętnastego października, Mary nie pojawiła się w pracy, co było dużym zaskoczeniem dla wszystkich. Kobieta była bardzo odpowiedzialna i nawet jakby nie mogła z jakiegoś powodu przyjść do banku, to z pewnością poinformowałaby o tym swojego szefa. Tym razem nie było jednak żadnych wieści od dwudziestopięciolatki. Isla, koleżanka, z którą spędziła Mary poprzedni wieczór, ze stanowczością odrzuciła możliwość, że kobieta podczas spotkania wyglądała na smutną czy chorą. Skoro Mary sama nie zadzwoniła, żeby powiedzieć, dlaczego nie przyszła do pracy, to współpracownicy postanowili sami skontaktować się z zaginioną, dzwoniąc do jej domu. Niestety, kobieta nie podnosi słuchawki. Na szczęście udało się dodzwonić do zarządcy budynku, w którym mieszkała Mary wraz ze swoim mężem. Mężczyzna, również zaniepokojony telefonem od szefa Mary, szybko udał się do jej apartamentu. Zarządca powiedział, że faktycznie sytuacja wygląda podejrzanie, ponieważ wczorajsza poczta i gazeta nadal leżą na wycieraczce, a po torbach z zakupami i nigdzie nie ma śladu. Oczywistym jest to, że po powrocie do domu poprzedniego dnia Mary mogła od razu poukładać zakupy. Jednak gazeta i poczta ciągle leżące na zewnątrz budziły już duży niepokój. Dodatkowo, według relacji świadków, szarego samochodu Mercury Cometa z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku nie było całą noc na pobliskim parkingu, gdzie zazwyczaj parkowała Mary po powrocie do domu. Isla wpadła jednak na kolejny pomysł. Przecież Mary na wczorajsze zakupy udała się swoim samochodem. Kobieta pamiętała nawet, że dwudziestopięciolatka zaparkowała w żółtej sekcji na miejscu numer trzydzieści dwa.
Szef Mary nie dawał za wygraną i postanowił skontaktować się z ochroniarzami parkingu Lenox. Co ciekawe, ochroniarz powiedział, że patrolował teren o godzinie szóstej rano i nie zauważył samochodu pasującego do opisu. Przełożony kobiety nadal się nie poddawał i postanowił sam rozejrzeć się po parkingu. Na miejscu zjawił się po południu. Od razu podjechał do żółtej sekcji, gdzie już z daleka był widoczny samochód należący do zaginionej. Co ciekawe, ochroniarze byli nieugięci i przekonani, że podczas ich porannego obchodu nie było tam zaparkowanego pojazdu. Co więcej, są pewni, że nie było go tam przez całą noc i musiał pojawić się przed przyjazdem szefa Mary. Silnik samochodu był zimny. Nie wiadomo kto i kiedy zwrócił samochód na miejsce. Sytuacja na tyle była tajemnicza i nietypowa, że postanowiono natychmiast wezwać policję. Dla wielu osób śledzących sprawę postawa przełożonego Mary i jej koleżanki od początku budziła wiele podejrzeń. Bardzo im zależało, by jak najszybciej namierzyć samochód kobiety. Szef zaginionej podjechał przecież nawet do centrum handlowego, pomimo tego, jak ochrona z całą pewnością powiedziała, że na parkingu nie ma opisywanego pojazdu. Z kolei Isla była ostatnią osobą, która widziała Mary żywą i znała jej plany na nadchodzące godziny. Wracamy na parking przed galerią handlową i do odnalezionego samochodu. Już na pierwszy rzut oka można było zauważyć, że pojazd jest brudny, a cała karoseria jest pokryta kurzem i czerwonym pyłem, co sugerowało, że pojazd niedawno przejechał polną drogą. Z przodu, od strony kierowcy, leżała paczka papierosów, które paliła Mary. Na tylnym siedzeniu znajdowały się cztery torby i butelki Coca-Coli, które poprzedniego wieczoru kupiła dwudziestopięciolatka. Co wprawiło wszystkich w osłupienie, pomiędzy siedzeniem kierowcy a pasażera znajdowała się równo ułożona bielizna, najprawdopodobniej należąca do Mary, halka oraz gorset. Na podłodze leżał przycięty biustonosz i rozcięta pończocha. Na bieliźnie zauważono niewielkie ilości krwi. Nigdzie nie odnaleziono reszty ubrań Mary, w tym jej płaszcza, torebki, biżuterii i kluczyków od samochodu. Czerwone plamy odkryto rozmazane na kierownicy, przy klamce, na drzwiach od strony kierowcy oraz na wewnętrznej szybie od strony pasażera. Śledczy porównali odnalezioną ilość krwi do tej, którą człowiek może stracić podczas krwotoku z nosa. Po pobraniu próbek okazało się, że odnaleziona krew pasuje do tej, którą miała Mary. Według relacji męża zaginionej licznik samochodu wskazywał stan o czterdzieści jeden nadprogramowych mil, czyli o około sześćdziesiąt sześć kilometrów.
Detektywi mieli przeczucie, że obraz, na który natrafili w samochodzie, mógł zostać zainscenizowany. Niestety Mary nigdzie nie było, a odnalezione ślady nie napawały optymizmem. Tego samego dnia, późnym popołudniem, do domu numer tysiąc sześćset dziesięć przy Dekar wraca zmęczony Roy. Ku zdziwieniu, w mieszkaniu nigdzie nie zastaje swojej nowo poślubionej żony. Cały dom wygląda tak, jakby kobieta nie rozpoczęła nawet żadnego szykowania do wieczornej kolacji, na którą zaprosili znajomych i na której kobiecie bardzo zależało. Mężczyzna wiedział jednak, że poprzedniego wieczoru dwudziestopięciolatka planowała udać się na duże zakupy do Lenox Square. Niemożliwym wydawało się, by nagle zniknęła z centrum handlowego pełnego klientów czy z zatłoczonego parkingu. Co również zaintrygowało śledczych, odnaleziony samochód miał inne tablice rejestracyjne niż Georgia dwadzieścia osiem dziewiętnaście, czyli te, na których na co dzień jeździła Mary. Okazało się, że te nowe tablice rejestracyjne zostały skradzione kilka dni wcześniej i pochodziły z Charlotte. Samochód kobiety był legalnie zarejestrowany, dlaczego więc miał zamontowane inne tablice? Władze uznały, że mógł to być powód tłumaczący, dlaczego ochroniarze nie odnaleźli opisywanego pojazdu, gdyż tablice rejestracyjne nie były tymi, które zostały im wskazane. Oczywiście policja na początku swojego śledztwa zaczęła bacznie przyglądać się Royowi, mężowi zaginionej. Mężczyzna wydawał się być zdystansowany i obojętny losami żony. Nie angażował się w jej szukanie, a jakiekolwiek potrzebne informacje, które mogłyby wszystkich przybliżyć do rozwiązania zagadki, musiały być wyciągane siłą. Roy nawet szybko zaczął napierać na śledczych, by zwrócili mu odnaleziony samochód, który był na ten czas jedynym i najważniejszym dowodem w sprawie. Zachowanie mężczyzny budziło wiele podejrzeń śledczych. Mąż zaginionej odmówił również poddania się testowi na wykrywaczu kłamstw, jednak miał solidne alibi na czas zniknięcia własnej żony. Był przecież poza miastem. Co więcej, okazało się, że dawni współlokatorzy Mary, z którymi mieszkała na początku swojej znajomości z Royem, darzyli go dużą niechęcią. Nie jest jednak znany powód tej niechęci. Wiemy jednak, że do tego stopnia nie przepadali za mężczyzną, że odmówili nawet przyjścia na ich ślub. Alibi Roya było uznane przez śledczych za niepodważalne i nigdy nie zostały przedstawione mu żadne zarzuty. Informacja o zaginięciu młodej sekretarki wstrząsnęła okolicą. Wszyscy mówili tylko o Mary. Natychmiast rozpoczęto największe poszukiwania w Atlancie. Dołączyła się również do nich lokalna społeczność. Piloci przeczesywali teren z powietrza, a rezerwa wojsk przeszukiwała lasy.
Według dostępnych źródeł do poszukiwań zaangażowano nawet osadzonych pobliskiego więzienia. Mary była kobietą mierzącą metr sześćdziesiąt osiem wzrostu i ważącą około pięćdziesiąt cztery kilogramy. Miała jasnobrązowe włosy sięgające do ramion i piwne oczy. W dniu, w którym widziano ją po raz ostatni, miała na sobie biały płaszcz przeciwdeszczowy, obcisłą sukienkę w kolorze oliwkowym w drobne białe kwiatki oraz buty na płaskiej podeszwie i brązową torebkę. Co ciekawe, podczas trwającego śledztwa odkryto, że kobieta tuż przed swoim zaginięciem odbierała w pracy tajemnicze telefony. Jej współpracownicy zeznawali, że Mary zmieniała się pod ich wpływem. Kiedy rozmawiała przez telefon, wydawała się być niespokojna i rozkojarzona. Jej koleżanka z pracy raz usłyszała fragment takiej rozmowy, w trakcie której zaginiona kilka razy podkreślała swojemu rozmówcy, że jest zamężna i że nie może już odwiedzać tej osoby, ale wyraźnie zaznaczyła, że mężczyzna, z którym rozmawiała, jest u niej zawsze mile widziany. Nigdy jednak nie odkryto, kim był tajemniczy dzwoniący. Co więcej, Mary dostawała kwiaty, które dostarczano jedynie do jej pracy. Na ciekawskie pytania zainteresowanych koleżanek nigdy nie odpowiedziała, kto wysyła jej te bukiety. Kiedy śledczy zajęli się tym śladem, zlokalizowano kwiaciarnię, gdzie zamawiano tajemnicze kwiaty. Znajdowała się ona niedaleko mieszkania, gdzie Mary mieszkała ze swoim mężem. Tożsamości nadawcy nie udało się nigdy zweryfikować. Dodatkowo pewnego dnia, niedługo przed zniknięciem, Mary powiedziała swoim przyjaciołom, że chce się z nimi spotkać, bo ma im coś bardzo ważnego do powiedzenia. Dwudziestopięciolatka nie zdążyła jednak nigdy tego zrobić. Jedynie co wyznała, to to, że boi się prowadzić sama samochód bez osoby towarzyszącej oraz że ma lęk zostawać sama w domu. Nigdy nie podała powodu tych lęków. Pierwszy przełom w sprawie pojawił się na początku listopada, kiedy na dwóch paragonach odkryto podpis Mary. Pierwszy paragon był dowodem zakupu, którego dokonano w piątek, piętnastego października. Poświadczał, że tego dnia, krótko po północy, zaginiona zatankowała cały bak benzyny na stacji Esso w Charlotte w Karolinie Północnej. Musiało wydarzyć się to około czterech godzin po spotkaniu z Islą w centrum handlowym. Kolejny paragon wskazywał, że tego samego dnia, późnym popołudniem, jakieś dwanaście godzin później dokupiła jeszcze więcej paliwa, też na stacji Esso, tylko tym razem w Raleigh. Kiedy śledczy doszli do pracownika ze stacji benzynowej z Charlotte, który tamtej nocy obsługiwał Mary, odkryto kilka ciekawych wskazówek.
Pracownik powiedział, że pomógł w tankowaniu kobiecie, która była z dwoma nieogolonymi mężczyznami w średnim wieku. Jej towarzysze wydawali się jej rozkazywać. Co więcej, pracownik miał wrażenie, że kobieta ukrywa przed nim swoją twarz, wykorzystując do tego mapę. Zauważył także, że miała niewielki uraz głowy. Po zatankowaniu prowadzący samochód przekazał kasjerowi kartę kredytową. Jednak by potwierdzić płatność, właściciel tej karty musiał złożyć podpis na paragonie. W tym celu kierowca przekazał paragon stojącej obok kobiecie, która podpisała go jako pani Roy H. Little J R. Porównano pismo Mary z podpisami złożonymi na paragonach i uznano, że jest to pismo tej samej osoby. Rozmawiano także z pracownikiem stacji benzynowej w Relic. Mężczyzna również opisał, że obsługiwał kobietę podobną do opisu, jaki przedstawiła mu policja. Nieznajoma była w towarzystwie dwóch mężczyzn. Dodatkowo zauważył ślady krwi na jej nogach. Kobieta wydawała się być stłamszona i unikała kontaktu wzrokowego, wręcz celowo zakrywała swoją twarz. Niedługo po tym wykonano do Roya dziwny telefon z żądaniem okupu w wysokości dwudziestu tysięcy dolarów i wskazówkami, jak ma dokonać przekazania pieniędzy. Powiedziano mu, że ma przyjechać na wiadukt przy Lesie Narodowym w zachodniej Karolinie Północnej. Tam mężczyzna znajdzie dalsze instrukcje umieszczone na znaku. Roy od razu powiadomił policję, która na miejsce wysłała jednego ze swoich agentów. Po dotarciu na miejsce okazało się, że na wskazanym znaku wisi jedynie pusta kartka. Okup nie został przekazany, a porywacz już więcej nie skontaktował się z Royem. Kolejna wskazówka pojawiła się w połowie listopada, kiedy to w woreczku depozytowym zaadresowanym do oddziału C N S Bank odkryto notatkę napisaną odręcznie o treści: Pomocy, Mary Little jest przetrzymywana w niewoli. Kiedy ponownie porównali próbki pisma zaginionej z tymi na notatce, stwierdzono za wysoce prawdopodobne, że mogły należeć do tej samej osoby. Mijały kolejne miesiące, a policja nie wpadła na żaden konkretny trop. Wszyscy chcieli dowiedzieć się, co mogło stać się tamtego pamiętnego wieczoru. Jeden ze śledczych twierdził, że kobieta mogła zostać porwana i być zupełnie przypadkową ofiarą. Po prostu znalazła się w złym miejscu o złym czasie. Tą teorię mogło potwierdzić zeznanie innej kobiety, która chwilę wcześniej w tym samym centrum handlowym została zaczepiona przez nieznanego mężczyznę. Śledczym nigdy nie udało się jednak namierzyć tego człowieka. Innym wątkiem, możliwe, że mającym wpływ na zniknięcie Mary, mógł być skandal na tle seksualnym, do którego doszło w banku, w którym pracowała. Pojawiały się opinie, że dwudziestopięciolatka mogła za dużo wiedzieć na ten temat i niektórym jej zniknięcie było po prostu na rękę. Jednak i tej teorii śledczym nie udało się nigdy potwierdzić ani obalić.
Jest dziewiętnasty dzień maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku. Kobieta o imieniu Diana kończy swoją zmianę w pracy i odjeżdża swoim niebiesko-białym Chevroletem. Nie bez powodu wspominam tutaj o Dianie, ponieważ pomiędzy nią a zaginioną było wiele podobieństw, a największym i najbardziej przerażającym był fakt, że kobieta tuż po zniknięciu Mary przejęła jej stanowisko pracy w tym samym banku. W nocy z dziewiętnastego na dwudziestego maja, dokładnie o godzinie drugiej trzydzieści nad ranem, samochód Diany zostaje odnaleziony w Atlancie na parkingu przy pralni. Ku przerażeniu śledczych i jej bliskich w bagażniku odkryto zwłoki Diany. Dłonie kobiety zostały ułożone jak do modlitwy, z kolei w jej ustach znajdowała się kartka wyrwana z książki telefonicznej. Na ciele nie było widać żadnych poważnych obrażeń, a za przyczynę śmierci uznano uduszenie. Kobiety nie wykorzystano ani nie okradziono. Jej pierścionki nadal zdobiły palce u rąk. Policja twierdziła, że zarówno śmierć Diany, jak i zniknięcie Mary mogły być ze sobą w jakiś sposób powiązane. Co ciekawe, pojawił się pewien mężczyzna twierdzący, że był przyjacielem Diany i zeznał, że miała ona być zamieszana w morderstwo kobiety o imieniu Mary. To mogło być powodem jej późniejszego morderstwa. Policji jednak i tego wątku nigdy nie udało się potwierdzić. Ost- Sprawa śmierci Diany nigdy nie została rozwiązana. Ciekawa wskazówka w sprawie zaginięcia Mary pojawiła się również w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku od więźnia odsiadującego swój wyrok w więzieniu stanowym w Georgii. szóstego września napisał on list do F B I, w którym zasugerował, że wie, kto stoi za morderstwem dwudziestopięcioletniej Mary i prosi ich o rozmowę. Mężczyzna wyznał, że z informacji, które doszły do niego, wynika, że ktoś zlecił zabójstwo kobiety dwóm mężczyznom za pięć tysięcy dolarów. Nie wie jednak, jaki motyw miał zleceniodawca. Rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, kiedy mężczyzna pracował w teatrze, poznał Geralda Masona, z którym szybko się zaprzyjaźnił. Pewnego ciepłego wieczoru, jak mężczyźni oglądali okolice przez teleskop, Mason skierował jego wzrok na plac budowy za lotniskiem i powiedział, że tam leży zaginiona Mary. Nasz informator początkowo nie chciał w to uwierzyć. Zmienił jednak zdanie, kiedy Gerald pokazał mu paragon podpisany przez Mary Little. Później miał jeszcze towarzyszyć Masonowi i jego znajomemu na lotnisku, jak odbierali brązową kopertę, w której najprawdopodobniej znajdowały się pieniądze. Mężczyźni dostawali je, ponieważ szantażowali tego, który zlecił im morderstwo Mary. Śledczy oczywiście od razu sprawdzili ten trop, jednak niczego nie udało się nikomu udowodnić.
W toku trwającego śledztwa pojawiły się oczywiście najróżniejsze teorie. Niektórzy sądzili, że kobieta miała romans, który skończył się w możliwie najtragiczniejszy sposób. Inni z kolei twierdzili, że Mary sama zaplanowała swoją ucieczkę, a policja nie myliła się sądząc, że scena odnaleziona w samochodzie wyglądała na inscenizację, ponieważ wszystko, ich zdaniem, miała przygotować Mary Little we własnej osobie. Sprawa zniknięcia Mary Little nigdy nie została rozwiązana. Nikomu też nie postawiono żadnych zarzutów. Policja w Atlancie nadal uważa sprawę za otwartą i czeka na jakikolwiek przełom, by ją rozwiązać. Historia Mary została uznana za najbardziej tajemniczą sprawę w regionie. I tak zbliżamy się do końca przerażającej historii Mary. Ja jak zwykle dziękuję za poświęcony mi czas i nie przedłużając, tradycyjnie życzę miłego dnia, spokojnego wieczoru. Zapraszam na przyszłe podcasty i na te poprzednie. Trzymajcie się ciepło, bądźcie bezpieczni. Cześć, pa pa.